Jestem, drzwi skończone, są gotowe, elegancko, przemalowane listwy. Za wiele to tutaj nie zrobiłem. Oprócz tego, że właśnie drzwi wykończone są. Klameczka jest z tego założona. Tutaj zamek. Wszystko tak jak należy. O, lodówka wyłączona, kurde. Ściąłem włosy i wyłączyłem w cholerę. Dobra. Także tak to wygląda. Jeszcze się trochę muszę wyrobić, bo to zrobiłem na styk, żeby dociągnięte były. O, jest. Chodzi o to, żeby ładnie się pościągała płyta, także nie mogłem za bardzo poświrować tutaj, kurde, żeby luzy dawać. No co, zamek jest. Cyk. Lampki dołożyłem. Lampki są. Już gotowe. Ściemniamy, cyk. Tutaj było wszystko. Także tu z tym to się ładnie pobawiłem. No i wiadomo, sprzęty tutaj, kurde. A tak to nic poza tym nie robiłem. Dzisiaj dzień wyjazdu, także film będzie krótki. Jeszcze przy kuchni porobiłem te jak to się mówi, otwieracze te takie. Naciska się front i wtedy odskakują szuflady. Także jest to porobione. Jeszcze nie wszędzie są. No i gotowe. Cyk. To jest zrobione. Jeszcze zrobiłem tutaj akrylowania. Tutaj przy desce. To jest gotowe na dole też. Co tam jeszcze robiłem? No podczas tego, mówię, wyjazdu jeszcze ta szafka była. I to wszystko. Aha, jeszcze kominek przecież. No, także kominek jest. To już było wiadomo. Także z kilka dni takich jeszcze tutaj porzeźbionych było. Co, aha, jeszcze byłem w Ikei, to też można spokojnie zaliczyć. Dokupiłem właśnie Te otwieracze dokupiłem. Wszystkie praktycznie rzeczy takie brakujące z tych tylko elementów, bo wnętrz to jeszcze nie. To na spokojnie później trzeba będzie zaplanować. Wiadomo, jakieś ogarnięcie tutaj, jakieś coś, fronty te brakujące dokupiłem, ale to jest temat na później, bo to na razie to nie miałem do tego zdrowia coś. No i tyle. Jest taki syfek jeszcze. Zbieram się zaraz już do roboty i tyle. Trzeba pozamykać tutaj chatę, rozłączyć lodówę. Koniec euro. No. Koniec euro, kurde, posiadówy. I co? Piękna przygoda naszych, kurczę. Łezka się zawsze wokół kręci, jak gdzieś powtórki są. No i co zrobić, no. Ale trzeba się cieszyć, że tak ładnie zaszli daleko nasi chłopcy. A od września jedziemy dalej, no. Na Mundial Rusków trzeba się dostać. 2018. No i jako faworyci przystępujemy do eliminacji. Także jest ok. Z 4 września z Kazachstanem gramy. 8, 11 października Dania, Armenia i wyjazd, a to u nas są dwa mecze i wyjazd z Rumunią 11 listopada na nasze święto narodowe. Miejmy nadzieję, że będzie fajny prezent. No i to tyle wieści tutaj. O, kratka jakaś coś. To wszystko dokupione i już gotowe i czeka. No co, trzeba dorobić trochę znowu grosiwa. Tutaj największy ssak, kurde, finansowy czeka. Trzeba trochę doszpikować się i można kombinować już później z finałem Ligi Mistrzów. No dobra, to co? No to do zobaczenia. No, tym razem dużo nie było filmów, ale coś podepchnąłem. Nie taki był teraz cel tego przyjazdu. Trochę tam jakichś rzeczy. Fajnie, że te drzwi zrobione są, bo z tego to się cieszę. Bo już drzwi męczyły. Zdałoby się tutaj posprzątać, ale spokojnie, bez nerwów. Nie ma co tutaj przesuwać, jakby zaraz coś miało być znowu robionego. Dobra, koniec. Koniec, kurczę, super było. Fajny przyjazd, udało się. I dzięki, chłopcy, za piękne chwile <laughs> naszej reprezentacji, kurde, bo Ameryka. No, mógł być finał, ale to co? Będzie finał mundialu, miejmy nadzieję. Z takimi nadziejami przystępujemy do nowego sezonu eliminacyjnego. Dobra, to co? To na razie.